Jak widzicie, dotarliśmy na miejsce, mamy sprzęcior, sito, przykrywkę, jesteśmy w takim miejscu. Super miejsce na kemping i tak dalej. Będziemy szukać w wodzie. Dzisiaj z wody i z lądu. Z lądu prawdopodobnie. Idziemy teraz do Areckiego. Super miejscówka. O, zaczęło się. Połamania sztycy.
Witaj w moim świecie.
<laughs> Wow, wow. Zabiję się. Haczyk. Moneta pierwszą. 84 jakiś PRL-ik. 1 zł. Pierwsza trofeja. Bardzo ładnie. Arecki jest ze 100 metrów ode mnie. Grzeje w plecy niesamowicie. Chyba się rozbiorę z tej bluzy, bo jest moc. Pierwsza moneta. Drugi dołek. Jest dobrze. Mam małą łuskę. Z R-ką. Zgnieciona, miedziana. Nie uciekła przez sito. Jak będziecie kupować, zawsze kupujcie mniejsze sita, bo takie rzeczy jak to może zawsze uciec, nie? Jakiś tam mały łańcuszek, mała monetka. Mi się akurat udało wyjąć na czas. <clears throat> Także pamiętajcie o tym. A ja zapraszam Was do kolejnej dziury. Kurde. Zapomniałem zamknąć hama. Ja pierdzielę. Ale za to był guzik w tym. Jakiś mały guzik. Fajnie jest. Jest zajebiście. Tylko tam mnie wkurzyła ta glina, nie? Płukałem chyba z 7 minut, człowiek. Starą plombę.
Najebało piasku.
A może i nie starą, nie wiadomo. Właśnie nic nie widzimy. Jakaś... Nie wiem.
No, to jest, mi się wydaje, pod takim tym to jest chyba jakiś syryjski. Syryjski miecz. A nie, to zderzak. <laughs>
No i co, i ścigaj się z tym.
No ja się tam tak ścigałem. Już zrezygnowałem, chyba z 40 cm dziurę nakopałem. Taka mikropromlo.
Tak, no i nawet się wzięła i tego. Przez sito przeleciała, nie? Ale wykopałem. Nie ma nic.
Jakaś podkładka. Już to kiedyś gdzieś widziałem. Do jakby wzmacniacza. Przykładane papierami i układane takie blaszki są. Podobne. Jest ciepło. Kolejna łuska. Ta sama z zerką. Na ptaki. Druga. Ale jazda.
Kurwa, ty lat.
O. Na koraliki. Boże, żeby tylko nie było w tej glinie. Zaraz się wywrócę. Matka Boska. To jest w tej glinie. Dobra. Boże. Zmieniłem miejscówę. Arecki poszedł tam. Byliśmy tu na samym początku. Przeszedłem sobie tędy, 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 tędy. I mamy takie coś. Pierścionek. Pierwsza dzisiaj biżuteria. Fajnie. Przejdę sobie zygzakiem tędy i zobaczymy, co będzie dalej. Let's go! Jest. Polskie? Nie. 2 złote. Rucha. Widać połączeniu.
Dobra, to małe podsumowanie. Karwasz twarz. U mnie było złotówka, to jest 2 złote chyba PRL. Srebro. Plomba. To jest chyba guzik, nie?
Chyba tak.
Dobra. Takiego no.
Tak, guzik.
Elum polelum. Dwie łuski Woreckiego. Już nie będę mówił, co to jest. Kapseliusz, Weimary, łuski. Tutaj taka mini plomba była. Mikrusek. Coś tam niby jeszcze widać.
Tutaj jest.
To były od.
Taśma od Maksima.
Tutaj mamy ekstra chyba pocisk.
Te. Trafił coś.
Ładnie no, uderzył. Mikrusek następny. Będzie pasował do tego akurat, patrz. Nie?
No, całkiem możliwe.
No i co tam? Ołowiu trochę. Grosik na szczęście i pierdoły.
Pierdol.
No i gitara, nie?